W pustyni Camargue, ósmego września tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Wstaliśmy przed ósmą. Na oknie leżały winogrona i Tadzio wyszedł z łóżka, żeby je mnie podać. Zatrzymał się przy oknie i zamarł w bezruchu, jak wyżeł wystawiający kuropatwy. Kiwa ręką, żeby cicho podejść. Włażę z łóżka, zbliżam się i... To trudno opisać. Mroczne podwórko, rozświetlone z góry słońcem, dolatujące gdzieś z bliska zgrzyt cyrkularki tknącej deski. O piętro niżej, naprzeciwko, otwarte okno, jaskiniowy ciemny pokój, w którym nie widać ciemnych mebli, tylko łóżko przykryte czymś burym, też ciemne. Na tym tle olbrzymie kobiece uda, rozchylone, bliżej łydki, splecione dziwacznie. Reszta ciała w potwornym skrócie, ześlizgującymi się na boki piersiami i stożek zadartej w górę brody. Cyrkularka zgrzypi, bierze co chwila jakieś przeraźliwie wysokie C, pewnie na sękach. To ciało świeci w tym mroku, wiąże wzrok, fascynuje. Cicho szeptam, Tadziu to jest Schiele, chyba tak się nazywał. Tadzio oczywiście nie rozumie. Pamiętam, że gdy kilka lat temu Franek pokazywał mi album z rysunkami tego austriackiego rysownika, nie chwytałem przejmującego do kości realizmu tych okropnych ciał prostytutek, rysowanych genialnie w jeszcze okropniejszych pozach. Powiedziałem, że to jest silenie się i że to jest nieprawdopodobne. Ależ to było genialne. Ściska mi teraz gardło z pasji, że nie umiem rysować. Nie, to tylko Schiele mógłby dobrze palnąć. Zwał brzydoty, odpychający i przyciągający swoją niesamowitością. I ten skrót monstrualny. Tadzio jest nieznośny. Ja bym ją owszem, ale jakby mnie uśpili. A teraz pobudka ty, proletariacie miłości. I zaczyna ją bombardować kulkami winogron. W nim samym jest teraz okrucieństwo tłumu. Odepchnąłem go od okna. Nie wiem dlaczego, ale ten odruch był u mnie podyktowany tym samym, co skłoniłoby mnie do obrony jakiegoś świętego obrazu przed świętokradztwem. Było jeszcze za wcześnie na pójście do państwa G. Wybiegliśmy na miasto. Ranek słoneczny i świeży, ale czuło się już, że upał skrada się cicho i wyskoczy razem ze słońcem spoza dachów. Na ulicy obok hotelu wielki targ. Łazimy między straganami, szukając klucza szwedzkiego, ale nie było. Przekupki wrzeszczały, ostry zapach serów zmieszany z wonią wielkich brzoskwin. W Montpellier nazbierało się mnóstwo ludzi z wszystkich kątów Francji i Belgii. Na ulicach wielkie dwukołowe wozy farmerów z północnej Francji z doczepionym do nich całym inwentarzem żywym. Krowy, woły, klacze ze źrebiętami, kilka owiec.
Boki wozu poobwieszane klatkami z drobiem, kury, kaczki, gęsi, indyki, a w samym wozie cała rodzina rozłożona na stosach bielizny i ubrań. Przejechali tak setki kilometrów i teraz będą wracać. Wędrówki ludów. W tym zgiełku tego starego miasta, w tym zamieszaniu i bezczasowości tego wszystkiego, czuję jakby średniowiecze. Wędrówka Narcyza i Złotoustego poprzez świat, który oderwał się, szuka. Kolorowe i mroczne, jak witraż w kamiennej rozecie. Koło dziewiątej poszliśmy do państwa G. Czekali już na nas. Stół ślicznie nakryty, a na stole masło. Od wyjazdu z Paryża nie widziałem masła. Pani G wniosła olbrzymi rondel dymiącej czekolady na mleku. Zanotować w notesie zapach gorącej czekolady w słonecznym pokoju o dziewiątej rano, otwarte okna, z których wpada ten specjalny chłód, jaki jest tylko przed upałem. Zaczęliśmy jeść i daliśmy z Tadziem koncert przy akompaniamencie uśmiechniętych Prenez, je vous en prie. Gadaliśmy dużo o powrocie naszych i ich, o tym, jak się ułożą stosunki i w ogóle o wszystkim. Oni roześmiani, bo przed dwoma dniami dostali wiadomość, że ich dwoje dzieci żyje i że odnalazły się. Z początkiem maja wysłali je na jakieś kolonie wakacyjne, potem wszystko runęło. Nie mieli możliwości dojechać do nich i uciekali razem z całą falą uchodźców belgijskich. Od maja do teraz nie wiedzieli, co się z dziećmi dzieje. Może najokropniejszą rzeczą w tej wojnie jest to rozpędzenie ludzi na wszystkie strony i niemożność oszukania się. Zaczęło się to w Polsce, poszło na całą Europę. Zapukano do drzwi i harcerz belgijski zaraportował panu G, że kilku zdemobilizowanych żołnierzy francuskich prosi o wsparcie. Francuskich? Tiens, tiens. Wyglądnęliśmy przez okno. Stało ich sześciu, obdartych, brudnych, niemal boso. Pan G, wskazując na nich ręką, powiedział. Widzi pan, to tak codziennie, a mają swój francuski Czerwony Krzyż, tylko że tam ich wyrzucają i nie chcą nic dać. Wszędzie u nich bałagan i wielka administracja. Francuski Czerwony Krzyż tutejszy ma za zadanie wspomagać ludność cywilną i wobec tego o żołnierzy nie troszczy się wcale. Z jakiej racji my, Belgowie, mamy jeszcze dawać Francuzom? Pani G zaczęła się upierać, żeby im nic nie dać. Rien. Dlaczego kobiety, gdy zaczynają pracować społecznie, zamieniają się tak często w antypatyczne małpy bez serca? Z przemiłej, miękkiej, flamandzko-pulchnej kobiety wylazła w jednej chwili jakaś ostrość i bezlitosność. Większość Belgów mówi o Francuzach jako jakiejś podrzędnej kategorii ludzi. Jeszcze nad morzem G powtarzał mi często, że ta tak zwana wielkość narodu francuskiego, geniusz narodu, to starannie podtrzymywany gmach, zbudowany przez dawne generacje i odmalowany ciągle w coraz to jaskrawszych kolorach i coraz tandetniejszą farbą. A teraz zabrakło im nawet farby.